Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. W sto siódmym odcinku końcówek pionkowych zobaczymy partię z tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku. Białymi gra Max Lange. Ten, ten, ten od ataku Maxa Langego. Czarnymi Jan Dufresne. W tej pozycji białe są w cugzwangu. Król nie ma ruchu, więc nie może odejść od pionka A. Idzie na B jeden. Król D dwa. Król musi iść na B dwa, a w tym czasie czarny król zyskał. I biały zagrał A trzy. Policzmy, co by było, gdyby biały poszedł królem. Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Policzmy, co by było, gdyby czarny grał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dwa ruchy przewagi powinny wystarczyć do wygranej, tym bardziej, że <clears throat> czarnym zostanie pion G, dlatego białe zagrały najpierw A trzy. Jednakże po król F trzy się poddały, ponieważ wariant jest prosty. Tu, tu i liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Natomiast czarny ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zwracam uwagę, że to, co zrobiłem, to jest wzór liczenia końcówek pionkowych. Nie liczymy on tu, a ja tu, on tu, a ja tu, to by się możemy pomylić. Liczymy ruchy białych osobno, osobno ruchy czarnych, a potem porównujemy, kto zaczyna. Tu są dwa posunięcia różnicy, więc czarny musi wygrać. Max Lange to policzył i poddał partię. Dziękuję Państwu za uwagę.